Kochani, witam się z Wami ponownie, ale to będzie dzisiaj tutorial na czapeczkę dla hobby horse'a na szydełku. A więc czego potrzebujemy? Oczywiście hobby horse'em, którym to będziemy robić. Ja to będę robić na iskrze. Nożyczek, jakieś, żeby tnęły, igły, jednej igły z szerokim oczkiem. Ja sobie biorę tą, bo ona jest tak bardziej do szydełkowania, bo to jest też tak inaczej zwany szpikulec. To jest po prostu igła z szerokim oczkiem, które nie jest ostre. Oczywiście możecie też mieć ostrą igłę, byleby włóczka Wam się zmieściła tutaj w to oczko. No jak już widzicie, mi przechodzi bez problemu, tylko że no, teraz to mi się nie przełoży, jak chcę pokazać. Ale i no to te igły, oczywiście włóczki, bo jakby inaczej. I jeszcze ewentualnie linijki, czasem się przydaje, żeby sobie coś zmierzyć. A więc to tyle, przechodzimy do robienia. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałam. A no i jeszcze zapomniałam, oczywiście zapomniałam jeszcze o szydełku. To jest też jedna z najważniejszych rzeczy. Ale przejdźmy już do robienia. A więc musicie sobie zacząć zrobić oczko i normalnie zacząć szydełkować tym łańcuszkiem, warkoczykiem. I tak szydełkujecie. Zaraz Wam pokażę dokąd. Tutaj macie, ciężko mi jest to pokazać, ale jakby tutaj tak, żeby była ta cała ścianka jakby. Jakby no ścianka, no. Tutaj całe to.
No i to takie całe robicie właśnie łańcuszkiem. Dobra, ja ogólnie mam tyle warkoczyka, ale to jeszcze nie jest całe, po prostu mówię wam, że włączę od tego momentu stoper i wam na końcu odcinka powiem, ile mi to zajęło. Więc będziecie mogli mniej więcej wiedzieć, ile wam to też zajmie, a ja szydełkuję wolno, więc no. Okej, jeszcze nie powiedziałam, że wielkość szydełka zależy od grubości włóczki. Czyli ja mam na przykład taką dość grubą włóczkę, w sensie ona nie jest gruba, to jest taka zwykła włóczka. I ja robię ją czwóreczką, bo ona jest jakby taka puszysta. Dobra, i jeśli macie dobre, to sobie zróbcie jeszcze jedno oczko. W sensie, wiecie, jeszcze jedno takie przeciągnięcie szydełkiem. Ale ogólnie ja się nie nadaję do szydełkowych tutoriali, bo ja tego nie pokazuję, jak to się robi. Ale właśnie nie pokazałam, jak się robi warkoczyk, więc teraz go pokażę. O, widzicie może? No, zobaczcie. Mamy to oczko w szydełku. Wkładamy pod włóczkę i przeciągamy. Jeszcze raz. Mamy to na oczku. Wkładamy pod włóczkę i przeciągamy. O, może tak. To wkładamy przez włóczkę i przeciągamy. Wkładamy pod włóczkę i przeciągamy. A teraz, jak już mamy tak, już mamy ten warkoczyk, to zrobimy sobie półsłupek, chyba to się nazywa. Nie wiem. Czyli wygląda to tak. No wyostrz się. To wbijamy pod tutaj pod tutaj właśnie to oczko jakby. Pod jedno i przeciągamy włóczkę nową przez pod jednym. I teraz pod wszystkimi. Jeszcze raz. Wkładamy pod to jedno. Teraz pod włóczkę znowu. Pod jednym oczkiem i pod dwa oczka.
I tak sobie robimy no, według mnie najładniej jest, jak są dwa, ale to już zależy od Was, nawet sobie możecie zrobić jedno, a nawet pięć. Zależy, czy chcecie, że jakie to by było grube. A więc co? Szydełkujemy dalej. Dobra, teraz wam wyłączę, bo to będzie za długie. Dobra, ja to już przerobiłam jeden raz, więc teraz jeszcze zabieram się drugi, bo to jest dla mnie po prostu za cienkie. Dobra, i teraz jak już mamy to zrobione tak, że nam się podoba, to sobie to możemy przymierzyć do konia spokojnie. Jeśli nam wszystko pasuje, to bierzemy nożyczki i je obcinamy kawałeczek dalej. W sensie tą włóczkę obcinamy kawałeczek dalej. Tu sobie przewlatamy to przez pętelkę, jakby to był zwykły warkoczyk. Tylko że zaciskamy. I teraz to obcinamy sobie. Z drugiej strony też obcinamy. I teraz robimy drugie, dosłownie takie same. A więc widzimy się już, jak zarobię tą drugą, no tą drugą część. Jakby teraz będziemy robić no tak jakby ten naczółek. No więc widzimy się zaraz. No i tradycyjnie to sobie przerabiamy. Jeszcze pokażę raz. A więc tu będzie widać chyba. Wbijamy się w to. Bierzemy nową włóczkę, zabieramy ją i teraz już przez wszystkie. Teraz mamy te dwie części. To musimy je ze sobą złączyć. I jak to się robi? Zobaczcie.
Tak, dobra, o. Tak mniej więcej wygląda. Oczywiście część. O, no jest git. Tak to ma wyglądać. Przymierzyliśmy. To bierzemy. Musimy to dobrą stroną złączyć, czyli z tej, której się nie rozciąga. Razem. No to tak mniej więcej wyglądać. I jeszcze możemy sobie wziąć szpilki ogólnie. Ale mi się nie chce iść pomalować tego igłą. Założymy więcej igły. No i teraz to mamy tak. I teraz wam pokażę, o co chodzi z tą igłą. Więc mamy igłę. I sobie bierzemy, mamy tą igłę szpikulec i sobie bierzemy włóczkę, nakładamy. Już przewleknęłam. I teraz normalnie jak zwykłą igłę do szycia biorę sobie trochę tego, ale nie dużo. Tak, nie za dużo bierzemy. No myślę, że tyle mi starczy.
那时的你我，Sitting in the car, listening the blind，走遍每个角落，只有你和我，不需要多说，笑得那么快乐。
To sobie zawiązujemy. I sobie zszywamy.
我该说些什么？停在这一 刻，It's just you and me，我们两个在一生中，何止爱，在这光 阴来不停辗转，不曾停摆，
Oczywiście od lewej strony. I teraz jak to zszywać? Oczywiście sobie tak wbijamy. I to już można.
面对着黑暗，有光芒在
Czyli tak, tak. Tak to wychodzi nam fajnie.
你眼中流转。
Co nie?
时光停在
I tak, dopóki całego nie zszyjemy.
最初的
Gdy już to zszyjemy, to sobie zabezpieczamy, ucinamy tą naszą włóczkę i robimy tak samo z drugiej strony.
We were just two lovers。习惯了下课，你 我从这个burning through the summer。
I mamy tak.
沿途的 景色不 会再记错，别忘了每一刻。
To teraz musimy zrobić tutaj to.
夏天的风记得，停在这一秒，It's just you and me，我们两个人。
Co nie? To. To tutaj.
一生中在等
Więc zaczynamy. Najpierw musimy to założyć na swojego hobby horse'a.
待你的青睐，不再摇摆，疑惑不安，却依旧
Dobra, i teraz tutaj możemy zmierzyć sobie, ale żeby te łóżka miały Tak odstępu. Tutaj jestem dobrym grzybem, ja właśnie na samej grzywce mogę to zrobić. Więc ja sobie to teraz mogę zmierzyć i zrobić takie. Czyli wychodzą mi 4 cm tak jak mówiłam na szerokość. A długość mi wyszło 6, czyli robimy gdzieś tak z 7, 8, 7,5, żeby to nie było takie płaskie, tylko trochę takie jakby do góry. I szydełkujemy to zupełnie tak samo jak to. Zupełnie tak samo jak to robimy. Ale i tak wam jeszcze pokażę, jak. Jak to ogólnie jeszcze uchowamy, bo będzie nam potrzebne jeszcze, żeby to przyszyć. A więc robimy sobie warkoczyk, czyli tak. Te 4 cm, nawet 4 cm i jeszcze jedno oczko. Dobra, no i teraz na to po prostu robimy te słupki, czy tam półsłupki. Przez jedno i przez drugie, tylko że ja złe zrobiłam i mi się teraz nie uda. Robiłam od razu w pierwsze. Że tak, czyli przez jedno i przez wszystkie. I tak te 8 cm. To znaczy u mnie 8 cm, u was sobie musicie sami zmierzyć. Tutaj jeden wielki bałagan, ale trudno. To sobie, zobaczcie, to sobie musicie tutaj tak od tej strony tutaj
那时的你我，sitting in the car, listening the blind，走遍每个角落，只有你和我，不 需要多 说，笑得那么快乐，我该说些什么？
przyszyć i już czapeczkę mamy mniej więcej skończoną. Ale to musi być tak gdzieś na środku.
停在 这一刻，It's just you and me，我们两个在一 生中何止爱，
Co nie? Taka czapeczka. Dobra, mamy tak. I teraz czego nam tutaj brakuje? Pompona. Nie, nienawidzę robić pomponów. Ale jak trzeba, to trzeba. Dobra, więc widzimy się, jak zrobię tego pompona. Więc witam was ponownie, bo wcześniej nagrywałam. O, jeszcze muszę stoper włączyć. Dobra, już mamy stoper. A więc zrobimy sobie takiego pompona. Tak jakby ja byłam na angielskim jeszcze. Więc już nie gadamy, tylko wam pokazuję, jak tego pompona tutaj przyczepić. Bierzemy sobie szydełko, w ogóle zmieniam sobie szydełko na mniejsze. Szukamy tak mniej więcej środek na spodzie.
It's just you and me，我们两个人，一生
No myślę, że jest git. I czekajcie. Dobra, i tutaj mamy to szydełko. Bierzemy tego pompona
依旧期待。
i
Now I'm not alone，一生
jakby wciągamy te dwie włóczki, które nam zostały.
在这光阴而来，不停辗转，不曾停摆。
O, tu mi jedna gdzieś uciekła.
面对着黑暗，
Więc jeszcze raz. Może sobie wezmę to większe szydełko i to wciągam. Dobra, już mamy wszystko. Wszystko przeciągamy znowu. I teraz wiążemy na jakieś supełki, tak żeby nam to nie uciekło, się nigdzie nie prześlizgnęło. Wtedy ja proponuję sobie zrobić najpierw parę supełków. Zwykłych supełków. Nie. Teraz to sobie bierzemy znowu. Ja masz tylko od tej strony, co jest pompon tutaj. To tak przeciągamy. Mamy. Tu bierzemy to. I teraz wbijamy gdzieś tutaj. I to przeciągamy znowu. O nie, oczywiście znowu mi coś zostało. Tu to przeciągamy. I tu już sobie wiążemy na jakieś supełki dowolne. No i teraz też sobie normalnie obetniemy. Dobra, ale mamy już prawie całą piękną czapeczkę. Tylko jeszcze musimy ją jakoś założyć na tego konia, a więc potrzebujemy tutaj tych takich sznureczków.
那时 的你我，sitting in the car, listening to Blonde，走遍每个角落，只有你和我，不 需 要 多说，笑得 那么快乐。
A więc nie, to co mi zostało już trochę za krótkie, chociaż nie no, za krótkie, więc bierzemy nowe
我 该说些什么？停在这一刻，It's just you and me，我们两个在一生中和着爱，在 这光阴而来，不停辗转，不曾停摆。
i czekajcie, bierzemy sobie szydełko, to łączenie, bierzemy sobie włóczkę,
面对着黑暗，有光
najlepiej jest zrobić sobie pętelkę,
你眼
w sensie wiecie, to takie to.
I robimy to. No wiecie, tak zaciskamy. I jeszcze sobie można zawiązać na jakiś słupek, ale ja nie czuję potrzeby. Więc robimy to samo, tylko że z drugiej strony. Dobra, gdy już tak mamy, to sobie podcinamy, żeby to nie było jakieś za długie. No i takie. O. Tak to mniej więcej wygląda. To brzydko ułożyło, ale dalej wam może pokażę, jak założyć na konia. Jeszcze zapomniałam, że te takie fitki tu się odcina. I teraz zakładam na konia. Ale dziwna jakość. Dobra, więc te otwory wkładam na uszy. Tutaj to powinno tak wyglądać mniej więcej. I tu pod koniec powinniśmy mieć kokardkę. Więc tak to wygląda. Zajęło godzinę i 26 minut, 3 sekundy, 11 setnych sekund. Czyli bez tego mojego tłumaczenia wam to pewnie zajmie godzinę i 20 minut. No, czyli zajęło mi to prawie półtorej godziny. Ale mam nadzieję, że wam pomogłam, więc papatki, do zobaczenia. Mam nadzieję, że będzie chociaż 11 wyświetleń.